Wielkimi krokami, nie da się ukryć, zbliża się wydanie aktualizacji Minecrafta jeden kropka dwadzieścia, która będzie z pewnością dość polaryzującą aktualizacją, jak niestety jestem pewien, faktycznie podzieli graczy. Bynajmniej nie jest to najmniejsza aktualizacja w historii Minecrafta, jednak również nie jest największa, a po zawodzącej wersji jeden kropka dziewiętnaście, z której anulowano lwią część jej pierwotnie planowanej zawartości, to co dostaliśmy po roku czekania w jeden kropka dwadzieścia, pomimo iż rzeczy są fajne, to w opinii graczy jest tego za mało, ale o tym przekonacie się oglądając ten materiał. Jeśli masz jakiegoś znajomego, który szczątkowo chce wiedzieć, co w nowej wersji zostanie dodane, podrzuć mu ten film. Pełny przegląd jak zawsze zostanie wrzucony w momencie wydania aktualizacji. A dziś szczątkowo rzucimy okiem na najważniejsze rzeczy zmierzające do gry w aktualizacji Trails and Tales. Zapraszam. Wiszące znaki to nowy przedmiot, który pojawi się w jeden dwadzieścia. Charakterystyczna dla niego będzie możliwość zawieszenia go na różnych powierzchniach, dzięki czemu zmieni się sposób jego zwisania. Powierzchnia na tekst jest znacznie mniejsza niż w przypadku standardowych tabliczek. Możliwość edycji tekstu na tabliczkach również się pojawi za sprawą kliknięcia na zapisaną tabliczkę prawym przyciskiem myszy. Blokada edycji tekstu, zmiana koloru czy podświetlenia możliwa jest za pomocą miodu. Tabliczki również stają się dwustronne, podobnie jak w przypadku edycji, klikając na niezapisaną stronę tabliczki, tę bez problemu zapiszemy. Rzeźbiona biblioteczka to blok interaktywny mający sześć slotów tylko na wszelakie książki, na przykład jak książki zwykłe, zaklęte czy zapisane. Indywidualnie wybieramy miejsce, w którym ma być wsadzona książka. Zostanie zaimplementowany nowy mob, jakim będzie wielbłąd pojawiający się przy studni w pustynnych wioskach. Jego charakterystyczną cechą jest możliwość jeżdżenia na nim dwójki graczy. Wielbłąd oczywiście posiada swoje spawnujące jajo. Bambus dodany w jeden czternaście w końcu otrzyma swój blok, którym będzie blok bambusa, również w wariancie okorowanym. Z tego zrobimy dwie deski, z których to dalej możemy stworzyć wyroby standardowe dla wszystkich dotychczasowych rodzajów drewna. Osobno chcę wymienić nowy wariant drewniany w postaci mozaiki. Jest to blok ekskluzywny tylko dla bambusa. Mozaika również ma możliwość przerobienia na schodki i półbloki. Również osobno myślę na wymienienie zasługuje inny wariant łódki z bambusa w postaci tratwy. Ta jest wyższa niż zwykła łódka i nie ma bocznych ścianek. Naturalnie posiada wariant ze skrzynką.
Nowy rzadki biom, jakim jest biom kwitnącej wiśni, pojawiający się w pobliżu gór. Zawiera nowe drzewo oraz płatki kwiatów na podłożu. Drzewko posiada indywidualną sadzonkę, z której wyrośnięte drzewo ma swój charakterystyczny kształt. Czasem pojawia się przy nim gniazdo pszczół. Drzewo kwitnącej wiśni składa się z nowego rodzaju drewna oraz różowych liści, z których to lecą charakterystyczne dla biomu cząsteczki płatków. Z drewna standardowo wykonamy wszelakie wyroby, jak w przypadku pozostałych rodzajów drewna. Leżące na powierzchni biomu płatki nawarstwiają się tak samo jak świeczki czy sea pickle. W ten sposób możemy sobie dostosować ich poziom i zagęszczenie na naszym terenie. Skalibrowany sensor to nowy wariant sensora stworzony w połączeniu z ametystem. Jedna strona tego sensora może odbierać sygnał redstone jako wejście, wówczas ten będzie oddziaływał tylko na tę ustawioną częstotliwość. Dodatkowo aktywuje się tylko na jedną sekundę, gdzie standardowy na aż dwie. Jeśli sensor jest otoczony lub stoi na bloku ametystu, ten po otrzymaniu wibracji przekaże je dalej, co może być przydatne do przesyłania sygnału redstone bezprzewodowo. Pojawił się nowy system archeologii, z którym między innymi przyszło nowe pomieszczenie w pustynnej piramidzie. W przed chwilą wspomnianym nowym pomieszczeniu w pustynnej piramidzie pojawia się nowy wariant piasku, nazwany jako podejrzany, który skrywa w sobie różne przedmioty. Podejrzany piasek rozgrzebujemy nowym pędzlem, do którego stworzenia potrzebna jest miedź, więc ten surowiec w końcu dostał kolejne ciekawe zastosowanie. W podwodnych ruinach na ciepłym oceanie też mamy podejrzany piasek, ale na zimnym już jest nowy blok, czyli podejrzany żwir. Z podejrzanych bloków wykopać możemy nowe odłamki ceramiki, które mają aż dwadzieścia wariantów zależnych od tego, gdzie je znajdziemy. Fragmenty ceramiki posłużą nam do zrobienia dzbanków, które niestety są tylko stricte dekoracyjne. Tutaj możemy bawić się dowolną kombinacją łączenia ceramiki. Dodatkowo jest też możliwość użycia cegieł, wówczas dzbanek będzie pusty. Piglin zabity przez naładowanego creepera wyrzuci głowę, którą będziemy mogli założyć na siebie. Notebloki z postawioną na sobie głową odtworzą dźwięki moba, do którego wcześniej dana głowa należała. W archeologii na ciepłym oceanie możemy z podejrzanego piasku wyciągnąć jajo sniffera, które po postawieniu pozwoli wykluć sniffleta. Snifflet to mały wariant sniffera, który jest mobem wymarłym. Po wyrośnięciu zaczyna wywąchiwać między innymi z ziemi, błota czy bloku trawy nowe nasiona. Nasionko Torchflower to wyglądający specyficznie przedmiot możliwy do zasadzenia na polu uprawnym. Po wyrośnięciu otrzymujemy nowy kwiat, jakim jest Torchflower, z którego zrobimy pomarańczowy barwnik. Zgadza się, pomimo nazwy nie świeci. Drugie nasionko po zasadzeniu pozwoli nam pozyskać wysoki kwiat, jakim jest dzbanecznik. Ten charakteryzuje się po wyrośnięciu bulwą u podstaw, jednak po zebraniu ta znika, a ponowne postawienie kwiatka jej już nie posiada. Pitcher Flower pozwala na pozyskanie aż dwóch cyjanowych barwników.
Sniffer oprócz jaja, z którego się wykluwa, posiada swoje jajo spawnujące. By ulepszyć diamentowe rzeczy do nederytu, potrzebować będziemy nowego szablonu, który naturalnie pojawia się w bastionach. Istnieje możliwość powielenia go przy pomocy szablonu, netherracku oraz siedmiu diamentów. Podobne szablony pojawiają się w różnorakich strukturach, jednak tym razem pozwalają nam dodać na zbroję ozdobne wzory z różnych materiałów jak złoto, szmaragd, diament, redstone czy nawet ametyst. W zależności od szablonu wzór będzie inny, czasem nawiązujący do struktury, z jakiej pochodzi, jak na przykład wzór Vexa z posiadłości, który przypomina Evokera, albo na przykład wzór oka z wzorem... Tak, oka z twierdzy do Endu. Te szablony też możemy powielać odpowiednim materiałem, siedmioma diamentami, no i oczywiście bazowym szablonem. Cztery indywidualne wzory pojawiają się tylko w nowej strukturze, jaką są ruiny szlaku. Jest to zakopana struktura pojawiająca się między innymi w dżungli, w wysokim brzozowym lesie, czy na przykład też na zimowej tajdze. Składa się z zasypanych, często piachem i żwirem, również w wariancie podejrzanym, uszkodzonych pomieszczeń ulokowanych pod ziemią. Jest to struktura stricte dodana pod archeologię. Wraz z nową aktualizacją pojawi się nowe logo Minecrafta Java Edition, które jest zdecydowanie w lepszej rozdzielczości. Standardowo jak w każdej wersji tło zostanie zmienione i tutaj mamy widoczny las kwitnącej wiśni na tle wschodzącego słońca. Może nie uwierzycie, ale z grubsza z największych rzeczy, które pojawią się w Minecrafcie jeden kropka dwadzieścia, to byłoby na tyle. Koniecznie napiszcie w komentarzu w skali od jeden do dziesięciu, na ile oceniacie obecnie tę aktualizację. Pamiętajcie, że jeszcze kilka tygodni do wydania tej wersji na pewno minie i na pewno dostaniemy sporo snapshotów, więc być może jeszcze jakieś ciekawe rzeczy zostaną dodane, ale niestety na zbyt wiele bym się osobiście nie nastawiał, zwłaszcza że przy ogłoszeniu Lasu Kwitnącej Wiśni zostało wspomniane, że jest to ostatnia zaplanowana rzecz dla Minecrafta jeden kropka dwadzieścia. Komentarzom z waszą oceną chętnie przypnę serducho. Dzięki piękne za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!